Cześć widzowie, to już druga część, bo w tej pierwszej coś Maciek zahaczył. Więc zostawię z Maćkiem. Widzimy się, jak już wchodzę. Widzicie, jak wchodzi? A mogę ty Paryż? A sexy da Paryż. Wow. Wow. Widzowie, patrzcie co. Patyki! Wszystko okej, ale Maciek robi mi psikusy. Schowujemy się przed Maćkiem. A tak. Widzicie? Widać mnie? Napiszcie w komentarzach, czy tak, czy nie. Wow. Trochę moje włoski. Powiem wam, że na kolejny filmik poukładam sobie te włoski. Bo one ciągle są no sobie obetnę. Bo one coś za długie. Człowiek, co? Obetniesz mi włoski? Mogę dać teraz. A kim ja jestem? Ja jestem dziewczynką. Popatrzcie, jak się nazywa. Truskaweczka. Tak, ta babeczka. Zakryj ich na chwilkę. Teraz to ja wjeżdżam. No już znacie. A, tylko śpi słodko. To jest mamą truskaweczki choćby. Czyli kocham was. Teraz chodź ojciec, ojciec, ojciec! Ła. Tak, co, Mufinku? Pakosław, pomóż mi. On idzie spać. Okej, mojego. Moje włoski! Moje włoski! Moje włosy! Jak dacie chociaż jednego supika, to pójdę na operację nóżki, bo ona tak mi tu wystaje. Jeju, ja mogę, bo kilka dać, ale zobaczcie, na kolejny filmik już będzie obetnięta. Ale i nie łamiemy. Mamo, zostań z nimi.
Nie jesteś samo, dzisiaj tylko tak się bawię.
Ty tu idź już, nie jesteś sama. Tylko tak się baw. Widzowie, to już było na tyle i to było na tyle.
Więc na razie. I jutro i na kolejny odcinek może przyjdzie mój kolega Jabłuszko. Znaczy Świerek. Do widzenia.